Yo! Bioderka. Siemano, w dzisiejszym odcinku jestem wraz z ziomalami.
Siema.
Siema. I będę ich uczył skakać stolik. Coś tam już potrafią, ale ja im to wyszlifuję do perfekcji. No i tak jak zawsze, subik tam na dole, bo lecimy po 50 tysięcy social media. Wpadnijcie, bo jest tam inny materiał na YouTubie. No i co? Lecimy skakać.
Siemano, jestem Wiktor, jeżdżę na rowerze cross i mam lat 12 i jestem małym świrem. Oponka łysa.
<laughs> Dobry stan, nówka sztuka.
Nieśmigana.
Siemano.
Jestem Filip, mam 12 lat i jeżdżę na Giancie i nie to co kolega, to ja mam opony w miarę w dobrym stanie. <laughs>
No nie wierzę w to.
I właśnie tych ziomali będę uczył skakać. Jak widać, praca idzie w re, nie będziemy was zanudzać, więc szybkie przejście. Generalnie chłopaki wykazali się dobrą robotą, jest tutaj ładnie oczyszczone z liści, wybicie jest bardzo ładne, tutaj w miarę wyrównane, a także wybicie troszkę stępione, bo było takie dosyć ostre. No i co, przeloty pierwsze próbne, ja wam pokażę, jak to zrobić, później wam będę dawał rady.
No.
Chłopaki, jak już dobrze wiecie, ja jestem zawsze dobrze zabezpieczony w kask, ale wy go nie macie, więc na tą okazję przygotowałem dobry, fajny, męski <laughs> kask. Jest niestety jeden, więc będziecie musieli się zamieniać, ale no myślę, jest dobra regulacja, myślę, że będzie wam dobry, więc proszę bardzo.
Kolor idealny.
Dziękuję. Nie jeszcze. O, teraz jest w miarę. Pasuje, nie? Dobra, jest git.
Do twarzy ci wni.
Jeden. Bezpieczeństwo.
Nieważny kolor, ale bezpieczeństwo to podstawa.
Nie, no ale...
Panowie na pewno będą gleby, więc zaczynamy od rozgrzewki, od stóp do głowy aż.
Tak.
Kostki, na pewno nadgarstki, szyja.
I
Teraz spróbujcie jedno do przodu krążenia ramion, jedna w tył, druga do przodu.
no właśnie zacząłem, jest łatwiej. Na zewnątrz, w środek.
Bioderka. No i pajacyki. Rozgrzani, więc idziemy jeździć. Dobra, generalnie już Filip raz skoczył i moim zdaniem, co bym poprawił? Na wybiciu musisz się bardziej wybić z bunny hopa. Wiesz, co to bunny hop, nie? Wyrwać mocniej kierownicę i następnie wysunąć się mocno do tyłu, żeby też pociągnąć tylne koło. Następnie do przodu, żeby ładnie się wkleić w lądowanie.
Na razie nie dolatujesz, ale to jeszcze kwestia czasu. I spróbuj wziąć większy rozpęd. I zobaczymy, jak to zaraz pójdzie. A teraz leci Wiktor. I teraz przekładanie kasku mocy różowego.
To jest moc koloru różowego.
Dobra, możesz lecieć. Leci mały wariat z wielkim rozpędem. Generalnie Wiktor już skoczył raz, ogólnie było bardzo ładnie. No myślę, że jeszcze trochę i dolecisz. I teraz jeszcze mocniej wyrwij z bunny hopa, bo widziałem, że wyrywasz już trochę z bunny hopa, ale wyrwij jeszcze mocniej. Prędkość ogólnie masz dobrą, ale jeszcze w locie spróbuj troszkę wypchnąć rękoma kierownicę, żeby ładnie się wkleić w lądowanie i wtedy będzie git, a później popracujemy nad dolotem.
Dobra.
Dobra, lecą teraz w trainie, czyli jeden za drugim. Wiktor, mały wariat, ma mój kask Red Bulla, hehe, bananowe dziecko, czyli ja. A i Filip ma różowy. No dawaj! Dobrze. Zobaczymy, czy mały wariat przeleci nad kamerą. Mały wariat! Woo! Leci mały hardkorowiec. Jo! Piękny dolot! To był piękne! To było piękne! Mały wariat leci pierwszy. Zobaczymy, jak mu pójdzie. Mocno! Jo! Wkleił się! Dawaj, Filip, mocno z bunny hopa! Jo! O! <laughs> Przeleciał! Przelecieli w dwójkę, jo! Brawo, żółwior! Żółwior, żółwior! Nice! Też dobrze! Mały hardcore, bardzo ładnie. Jo, nawet stopala zrobił.
Pięknie!
Bardzo ładnie. Co bym poprawił, to teraz my, taki sam rozpęd, ale mocniej się wybij, żeby po prostu wyżej polecieć.
Dobra.
Clear, lądujesz bardzo fajnie, ładnie, czyściutko.
Dobra.
Za to Filip, jedź taką samą prędkością jak jechałeś, zmniejsz sobie sztycę, znaczy zniż sobie siodełko i spróbuj mocniej, o wiele mocniej wyrwać z bunny hopa. Na wybiciu przechylić się do tyłu i ładnie się wkleić w lądowanie. Wtedy będzie git. I teraz myślę, że jak sobie obniżyłeś siodełeczko, to będzie ci lepiej. No to dobra, lecicie jeszcze raz.
To lecimy.
Pięknie! Ode mnie z głowy widok. Zobaczymy, jak pójdzie Filipowi. Ładnie!
A teraz leci mały wariat Wiktor. Pięknie! Teraz za małym wariatem. Lecisz! O, ładnie! Tak jak myślałem, za dobrze wam poszło tutaj na stoliku, więc mam tutaj jeszcze jednego secret spota z gapem, czyli z taką dziurą pomiędzy wybiciem a lądowaniem. Zobaczymy, jak wam tam pójdzie. Jeśli będziecie się bać, to trudno, nie będziecie skakać, a jeśli nie, no to myślę, że polecicie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Lecimy, no to widzimy się na miejscu. Dobra, generalnie jesteśmy już na secret spocie. Zobaczcie, jak ten gapik wygląda. Jeszcze chłopaki tu nie jeździli, więc zobaczymy. Ubierajcie kask i co? Lecicie.
No.
Zobaczymy, jak to pójdzie. Lecą. O, niedolot. <laughs> Niedolot. Dobrze. Dobra, gapik pierwszy raz polecony. Więc teraz jeszcze raz. Mocniej się wybijcie, lepszego bunny hopa zróbcie. Prędkość była dobra. Chyba że jeszcze trochę parę korb dacie tutaj. Dawajcie, lećcie. Wybicie trochę chłopakom powiększyłem. I tutaj jeszcze troszkę trzeba wyrównać. Ale to już butem pójdzie, żeby po prostu nie dostawały obręcze, jak nie dolecą, nie? Żeby po prostu nie niszczyć sobie roweru. Zobaczymy, jak im teraz gapik pójdzie. Przecież było dobrze. Ogólnie to mamy też tutaj drugiego gapa, którego wcześniej nie pokazywałem chłopakom, bo jest on za duży. Ale skoro Filip już chce go przelecieć. Ostatnio Wiktor tu próbował go przelecieć i zobaczcie, jak mu poszło. Właśnie tak mu poszło. Trochę faceplancik zaliczył, ale myślę, że jak Filip ładnie się rozpędzi, no to myślę, że będzie git. No to zobaczymy, jak mu pójdzie. Dawaj, Filip! Nie. Bez zastanowienia! Leci! No! Bez zastanowienia! Lecisz! Nice! Yo! Żółwior! Nice! Bardzo ładnie Filip poleciał, niedolota zawalił, ale trudno, się dopiero uczą chłopaki. Powiedziałem mu, żeby szybciej jechał i bardziej się z banego hopa wybił. Wiktor też powiedział, że jak on poleciał, to jak Filip poleciał, to Wiktor też poleci, więc zobaczymy, czy Dotrzyma obietnicy czy nie? Dobra, Filip leci drugi raz. Pełna! Bez zastanowienia! Bunny hop! Dobrze! Ej, dolot prawie! O kurde, on tutaj zahaczył!
No, tu widać ślad.
O ja! Malutko ci brakuje, żółwior jeszcze raz. Żółwik mocy i teraz lecicie w dwójkę.
Ja za nim nie jadę.
No to trochę w odstępie, dawajcie. Leci Filip pierwszy. Mocno z bunny hopa! Dobrze, prawie dolot! I leci Wiktor! Mocno z banego, dawaj, dawaj, dawaj!
Kurde.
Leci Filip pierwszy. Mocno z bunny hopa! Dobrze, prawie dolot! I leci Wiktor! Mocno z banego, dawaj, dawaj, dawaj!
Kurde.
Aj, prawie, dobra. Następnym razem pójdzie lepiej.
Nie?
Dobra, Filip leci pierwszy. Dobry! Dawaj, lecisz, Wiktor, lecisz! Dobrze! Woo, brawo! Dobry! Dobrze! Woo, brawo! Jak widać, chłopaki zrobili ogromny postęp. Żółwior Wiktor, żółwior Filip. No i w porównaniu do tego, co skakali na początku, ten stolik co ledwo dolatywali, a w porównaniu do tego, co teraz jest, no to serio, mega progres. No i jak wam się podobała szkółka u mnie?
No, na pewno pomogło to, żeby cały przelecieć ten stół i te wszystkie inne hopy. I to dużo pomogło, żeby przelecieć.
A tobie, Filip?
Bardzo dobrze zmotywowałeś mnie, bo jakbyś nie mówił bardzo dobrze, dasz radę i te różne komplementy, nie? To bym nie skoczył tutaj, a jak widać skoczyłem i to
Ja też po kontuzji.
No jak widać, no bo ten gap może się wydawać łatwy, ale taki nie jest, bo to jest, myślę, że półtorej mojej dirtówki, tak więc bardzo dużo.
No, ja się wywaliłem jeszcze na twarz, ale to przeleciałem.
No i co? Mamy nadzieję, że film wam się spodobał i że weźmiecie z chłopaków i ze mnie przykład, że też się czegoś nauczyliście. No i co? Narka!
się.
Siema.